Cześć, Papa's Paleteria, odcinek z dwieście dziesiąty. To już dzisiaj czwarty odcinek z dziesięciu, więc jeszcze sześć będzie. Z następnym odcinkiem będziemy w połowie. Okej, to zaczynamy oczywiście od losowania. Zostały nam cztery zamówienia i cztery odcinki, licząc ten, gdzie losujemy zamówienie i zapraszamy klienta, który to przyniósł. Zobaczymy, które zamówienie będzie ostatnie. Bo dzisiaj mamy Possible Pop, czyli to jest to. Marty to przyniósł. No ostatnio mieliśmy Martiego. Ale wiemy, że on ma złoto, więc nie trzeba było dłużej szukać. dwieście dziesiąty dzień, czyli trzydziesta, trzydziesta wypłata nam wpadła. Ile już zarobiliśmy dzisiaj? siedemset sześćdziesiąt pięć. Mesa to ma złoto. Bomba, ananasik i pomarańcza. Tutaj tylko pianka będzie z tego w tym lodzie specjalnym. Marty. Truskawka, borówki i banan. Dobra, kręcimy tym lodem, gwiazdką. Kolejny odcinek da nam rank sto trzydziesty piąty. I potem sto trzydziesty szósty też pewnie po jednym dniu. Czyli połowa dzisiejszych odcinków na jednym holidayku, połowa na drugim.
Na kolejnym, tym razem będzie to Karnawał, Big Top Carnival. Ok, poobkładane, wydane perfekcyjnie. Dobra, najpierw zakończymy tego loda. Lisa. Boróweczki. Wanilia, truskawka. Malinka. Biała czekolada. I tęcza. Perfekt. Shannon. I zostały nam już tylko ostatnie lody, które wiemy, które będą. Wiemy, jak się dowiedzieć, żeby je zrobić. Tutaj mamy jogurt, wanilię i granat. Oprócz granatu to wszystko jest obok siebie. <laughs> Granaty w sumie, no, nie były zbyt daleko. Popsicle Pop. Popsicle czy Sickle? Popsicle Pop. <clears throat> I po raz kolejny robimy podwójnego loda. E, ananas, aha, dobra. U Yuko chyba zawsze jest ta sama kombinacja, więc warto by było się jej nauczyć. E, tylko drugie co było? Pomarańcza, nie? Tak, pomarańcza jest druga i guawa jest ostatnia. Zrobimy miejsce na tego loda. Dobra, wydamy tego. Biała czekolada.
Perfekt. Nevada. I wszystkie w dół. Niebieski. I ostatni. I perfekcyjnie. Mamy wszystko. Wydałem. Perfekcyjnie. Kasy troszeczkę mamy. Okej. Po Embera. Hmm. Jak widać, jak ponabijałem tym naszym klientom cztery brązowe gwiazdki, to teraz przychodzą po medal. I perfekty wyskakują. I ostatniego lodzika. Tęcza na koniec. No, jedyny perfekt nie wyszedł. Ale prawie dziewięć minut? Nie, osiem minut robiłem ten dzień. Bardzo szybko, jak mogłem te specjalne zrobić z jedną polewą. Jedyny perfekt nam nie wyszedł. Mamy rank sto trzydzieści pięć. Halo i Hunt. Prudence. <clears throat> Mm, czyli jednak drugie drzwi od prawej. Petrona.
I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zobaczymy jeszcze, za co punkty poszły. A tęcza i pianka, czyli te skierowanie na dół mi nie wyszło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.